W projekcie staramy się ocenić częstość występowania zaburzeń czynnościowych u pacjentów zgłaszających się do pracowni endoskopowej na diagnostyczne badania endoskopowe przewodu pokarmowego w województwie zachodniopomorskim i staramy się ustalić czynniki, które predysponują do występowania tych zaburzeń. Zaburzenia czynnościowe niedawno zostały nazwane zaburzeniami osi mózgowo-jelitowej i należą do najczęstszych chorób, nie tylko przewodu pokarmowego. Są na pierwszym miejscu absencji chorobowych i dotyczą ponad 10% populacji w naszym kraju. Mogą być to zaburzenia górnego odcinka przewodu pokarmowego, jak i zaburzenia pracy jelit. W projekcie zbieramy bardzo skomplikowane ankiety, które wypełniają pacjenci dotyczące ich zaburzeń, oparte o ankiety również dotyczące kondycji psychofizycznej i korelujemy te wyniki z obrazami endoskopowymi. Ponadto oceniamy mikrobiotę i metabolom z wycinków pobieranych w trakcie badań endoskopowych oraz oceniamy także mikrobiom pobierany z próbek biologicznych stolca. Mamy nadzieję uzyskać wyniki, które pozwolą nam po pierwsze ustalić przyczynę występowania tych zaburzeń, co może mieć znaczenie w postępowaniu terapeutycznym, diagnostycznym i rokowniczym u tych pacjentów. I mamy też nadzieję na znalezienie odpowiednich biomarkerów, które będą pomocne w prowadzeniu tych pacjentów i ustalaniu odpowiednich protokołów terapeutycznych.
Obecnie u pacjentów badamy, jesteśmy na etapie badania mikrobiomu i korelujemy te wyniki wraz ze stylem życia, czyli z poziomem stresu oraz sposobem odżywiania u tych pacjentów. Korelując te wyniki ze sobą, tworzymy dla pacjentów już na tym etapie zalecenia, które pozwolą zmniejszyć objawy u tych pacjentów, co też będzie wpływać na poprawę jakości życia. Więc można powiedzieć, że wymierne korzyści już płyną na tym etapie. A samo badanie stało się skomplikowane z tego względu, że dużą trudność przyniosła nam pandemia COVID-19, która uniemożliwiła też przez jakiś czas prowadzenie badań w pracowni endoskopowej, która nie działała w pełni. Z drugiej strony też pacjenci z zespołem jelita drażliwego rzadko trafiają na badania endoskopowe. Sama populacja chorująca w Polsce to tylko 10%, więc Tych pacjentów nie jest zbyt wielu, stąd ciężko pozyskać nam materiał do badań. Następnie tych pacjentów prosimy o przygotowanie próbki stolca do badania mikrobiomu oraz o pojawienie się na badania wodorowym testem oddechowym. Samo badanie trwa 3 godziny, więc pacjent, żeby w pełni zrealizował wszystkie etapy naszego badania, powinien się pojawić w każdym momencie, na każdym etapie i nie zawsze jest to możliwe.
Leczenie zaburzeń osi mózgowo-jelitowej w chwili obecnej jest praktycznie objawowe. Nie znamy do końca przyczyny występowania tych zaburzeń. Wiemy, że jedną z nich są zaburzenia mikrobioty jelitowej. Poprzez określenie odpowiedniego wzorca mikrobiomu i metabolomu, czyli oznaczanie odpowiednich metabolitów produkowanych przez bakterie w tych zaburzeniach, będziemy mogli znaleźć odpowiednie leczenie przyczynowe. Może to być leczenie dietetyczne, może to być leczenie modulujące mikrobiom przy pomocy probiotyków czy prebiotyków, a być może także inne metody, poprzez które będziemy mogli wpływać na mikrobiom i redukować częstość czy natężenie występowania zaburzeń u tych pacjentów. Tak więc poprzez nowatorskie badania polegające na ocenie mikrobiomu i metabolomów u tych chorych mamy nadzieję na znalezienie pewnych takich perełek, które wskażą nam drogę ku lepszemu postępowaniu właśnie w tej grupie pacjentów.
Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie. PUM to Szczecin.